Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj opowiem wam o Ulrike Maier, austriackiej narciarce i trzykrotnej medalistce Mistrzostw Świata. Zapraszam do oglądania. Maier urodziła się 22 października 1967 roku w Rauris w Austrii. Narciarstwo uprawiała od dzieciństwa. W wieku 12 lat przeniosła się do Schladming, gdzie mieści się obecnie szkoła sportowa. Swój pierwszy sukces odniosła w 1979 roku, wygrywając zorganizowane we Włoszech zawody dla dzieci Trofeo Topolino. Do kadry narodowej powołano ją w sezonie 1983-84 i od razu zajęła drugie miejsce w generalce Pucharu Europy, przy czym też zwyciężyła w klasyfikacji slalomu. W 1985 wystartowała na Mistrzostwach Świata Juniorów w Jasnej, gdzie była m.in. szósta w gigancie i siódma w slalomie. Pierwsze pucharowe punkty wywalczyła 9 grudnia 1984 w Davos, gdzie była 14 w kombinacji. Na podium zawodów tego cyklu po raz pierwszy stanęła 30 listopada 87 w Courmayeur, kończąc rywalizację w slalomie na trzeciej pozycji. Łącznie 20 razy stawała na podium zawodów pucharowych, odnosząc jednocześnie 5 zwycięstw. 13 grudnia 92 w Vail i 16 stycznia 93 w Cortinie była najlepsza w supergigancie. A 28 listopada 92 w Park City, 27 listopada 93 w Santa Caterina i 21 stycznia 94 w Mariborze triumfowała w gigantach. W 1989 roku wystąpiła na Mistrzostwach Świata w Vail, zdobywając złoty medal w supergigancie. Na tej samej imprezie zajęła też szóste miejsce w kombinacji i ósme w gigancie. Największe sukcesy osiągnęła podczas rozgrywanych 2 lata później Mistrzostw Świata w Saalbach, gdzie zdobyła dwa medale. Najpierw obroniła tytuł w supergigancie, kilka dni później wywalczyła srebrny medal w gigancie. Startowała też na Mistrzostwach Świata w Morioce, ale niestety najlepszym jej wynikiem było ósme miejsce w kombinacji. W 1989 roku wystąpiła na Mistrzostwach Świata w Vail, zdobywając złoty medal w supergigancie. Na tej samej imprezie zajęła też szóste miejsce w kombinacji i ósme w gigancie. Największe sukcesy osiągnęła podczas rozgrywanych 2 lata później Mistrzostw Świata w Saalbach, gdzie zdobyła dwa medale. W 1988 roku wystartowała też na Igrzyskach w Calgary, zajmując m.in. szóste miejsce w gigancie i dziesiąte w slalomie. 4 lata później w Albertville uzyskała najlepszy wynik w gigancie, gdzie była czwarta. Walkę o podium przegrała tam o 0,06 sekundy z Anitą Wachter i Dianą Rosenstein-Rotter z USA, które ex aequo zajęły drugie miejsce. W 1988 roku wystartowała też na Igrzyskach w Calgary, zajmując m.in. szóste. Zmarła w szpitalu w Murnau am Staffelsee po fatalnym w skutkach zjeździe w zawodach Pucharu Świata w Garmisch. Przy prędkości około 120 km na godzinę straciła równowagę, upadła i złamała kark. Początkowo uważano, że uderzyła w słupek osłaniający fotokomórkę, stąd na wizji spadły głosy krytyki. Dopiero kilka miesięcy później analiza wypadku wykazała, że uderzyła w znajdującą się zaspę śnieżną tuż obok tej fotokomórki.